Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Nie pytajcie, co ja tu kombinowałam. Dobra. Dzisiaj zagram sobie pierwszy raz w Minecrafta na moim nowym laptopie. Dzisiaj budujemy sobie elektrownię atomową. A, możecie też napisać, jak się mody pobiera. Jak się mody pobiera do Crystal Launcher. Gram na najnowszej wersji 1.20. Niedawno wyszła. Jeszcze w tym miesiącu. Kilka dni temu. Gram na tej wersji od kilku dni. 3-4 dni już gram. Na tej nowej wersji aktualizacji. O! Chwila. Coś muszę zobaczyć. A ja tu nie mam. Co? Dobra. <laughs> Już nic. Patrzcie, jaki mam miecz. Nudny. Cegła. Miecz. Nie fajny ten miecz. Bo patrz. Ja lubię taki miecz. No dobra. Zajmiemy się budową. Ja nie mogę! Ile ich tu jest? Co wy tu robicie? Ja nie mogę. Będzie trzeba to jak najszybciej zrobić. Bo patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, sprawdzam, czy to się nagrywa, bo pierwszy raz patrzę. No dobra. Pierwszy raz nagrywam na laptopie. Nigdy jeszcze nie nagrywałem takiej dobrej jakości filmu. Wcześniej to tak z telefonu nagrywałem, teraz już. Teraz się zacznie. Dobra, jak skończę ściany, to wam nagram <laughs> następną rzecz. Dobra, już zbudowałem ściany. To się prezentuje. Co tutaj będzie? Możecie w komentarzach wpisać jakieś pomysły do mojej wioski. Co tam chcecie. No dobra, pięknie. Sza! Lata, pięknie, no.
Co? Villager zombie? No dobra. Z łuku trzeba ich. I ja nie mogę. To może zrobię... Oj. Trzeba napisać. I palą się. Dobra. Możecie napisać pomysły. Jak to już mówię. Dobra, przepraszam. Teraz co robimy? Sterownię. Sterownię robimy teraz. Taki poradnik. Jak zrobić <laughs> elektrownię atomową. To jest fajnie, biblioteczki. Rzeźbione biblioteczki, to może być fajne. Rzeźbiona biblioteczka. <laughs> Rzeźbiona. Bardzo fajnie. No dobra. A, już wziąłem dźwignię. Lampki, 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 lampki. Właśnie, no lampki, no. Ja już nie zapomniałem. Dobra. Sterownia będzie od razu tu, przy wejściu. No dobra. Czy jaki mam reaktor duży? O, ja cię. Rany. Nie no, jak? Mniejsze ludzie, co ja robię? Mniejszy. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Taki. To nadal duży jest, jak nie wiem co. Dobra, niech już będzie. Do każdego damy dźwignię. No, dobra. Tu pan Akimow będzie. Będzie sterował mocą.
Czekajcie, chyba książka, napiszę coś w książce. Co chwila. Oho! Ale to fajne będzie. Dobra. Napiszmy tutaj instrukcja. Reaktora. 1. Uciekać. Jak będzie wybuch. Proszę, macie instrukcję do reaktora autorstwa Kaca. Instrukcja. Podpisz. Dobra. Miałem instrukcję w razie wypadku. Dobra. Mam instrukcję. Aha, poczekać. Dobra. Będą... Tylko to jest nielogiczne. Inny kolor książki co chwilę. F? Co, żyć w błędzie. Ten co będzie kontrolował? To będzie kontrolował. O. Będzie kontrolował fragment reaktora. To jest. Tu, pyk. Tu, pyk, pyk. Pyk, pyk. I pyk, pyk. I pyk. Będzie kontrolował całym poszczególnymi częściami reaktora. Proszę. Czasem zapominam, że ja w ogóle nagrywam to. Dobra, proszę, będzie. Pyk, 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 pyk. Dzwon będzie alarmowy.
Ja mam dźwięki włączone w Minecrafcie? Chwilka. Dźwięki mam chyba. Czekajcie. Muzyka, dźwięk. No. Właśnie. Jeszcze tak cicho jakoś. Muzyka, dźwięk. Max. Nadal jakoś cicho. Dlaczego? Bloki. Bloki te dźwiękowe. Muzyka. Nie no, max. Max. Dobra, nie wiem. Zostawię to. No dobra. Pięknie. Tutaj sterownia będzie oddzielona od reszty budynku. Takie wysokie będzie? Dobra. Lekko poniżej wysokości budynku reaktora. Bloku pierwszego. W ogóle nie wiem, czy jest potrzeba budować więcej bloków, kiedy... No jak na razie. Jest takie małe miasto. Tam jest tylko z 12 domów, jeśli dobrze kojarzę. Nie wiem, czy jest sens budować. Ocenić. Dobra, zobaczymy, ile trwa film. 10 minut. Dobra. Krótko jeszcze. Dobra, jeszcze mam jeden pomysł. Wezmę kraty. Jak coś, shift biorę. Shift. Jakby ktoś chciał wiedzieć. O. Nie, wyżej. Wyżej zrobię. Bo trochę może za nisko. Jak coś wam się nie podoba, to co robię? Piszcie, piszcie. Na spokojnie. Nie chcę mi się... Dobra, nie, muszę wziąć schodki. Wezmę takie schody. Będą ładne. Oj, zniszczyłem ścianę. Dobra, nic się nie stało.
A tu coś jest? Nie, tu jest pusto. Dobra. Tutaj jest podwójna, jest podwójna. Dobra. Za chwilę. Ładnie, ładnie mi to wyszło. Dobra. Ładnie mi to wyszło. Teraz takie długie odcinki będę wrzucał, bo teraz nie takie krótkie shortciki. To będzie... Dobra. Pięknie to przebuduję. Pyk, pyk, pyk. Dach. Dalej chyba zrobię salę turbin. Czy może generatory diesla zrobię tam dalej. Co zrobić? Kolej będę musiał podłączyć. Kolej podłączę. Oczywiście ten, wiadomo, że Minecraft jest nielogiczny, ale ja to takie robię coś takiego, aby to wyglądało prawdziwie, że energia z elektrowni atomowej. A pewnie mówicie, skąd masz ten pomysł na elektrownię atomową? No skąd? Dni na Netflixie obejrzałem serial i zechciało mi się elektrownię atomową budować. Dobra, tutaj będzie pyk, pyk. Dźwignia. Co? Wszystko w jedną stronę. Wszystko w jedną stronę. Co? Dobra. W jedną stronę wszystko idzie. Dobra, zrobię tutaj schodki. Schodki będą tam na górę, aby kontrolować światło. Dobra, nikt nie zauważył. I tutaj już będzie wyjście na zewnątrz. Tu będzie wyjście na zewnątrz elektrowni. Wyjście na zewnątrz elektrowni. Dobra. Za chwilę kończymy odcinek, bo już nie ma co robić właściwie. Sterownia dzisiaj miała być robiona. Jest zrobiona. No i dobra. Mówię na razie. No i to wszystko. Na razie. Widzimy się w następnym odcinku.